Temu, gdy wulkany pluły lawą dzień za dniem. Kiedy ludzi nie było, a dookoła tylko jedna wielka zieleń. Po ziemi chodziły ogromne potwory. Miały łuski zamiast skóry, małe oczy i ostre pazury. Pterodaktyl latał nad drzewami, a brontozaurus się objada roślinami.
Głośno, głośno. Teraz głośniej.
Triceratops biega to tu, to tam, Tyranozaurus to tam. Daktyl lata nad drzewami, Bartek balony uszy roślinami. Triceratops biega to tu, to tam, Tyranozaurus to taki pan. Działo się to wieki temu, czyli jeszcze przed wiekami. W tej historii się spotkamy z kilkoma dinozaurami. Zwłaszcza jeden był niezwykły, inny był bardzo malutki. Małą głowę miał i nóżki, i ogonek bardzo krótki. Nie rósł wcale, bo nic nie jadł. Mama jego się martwiła.
Jak nic nie zjesz, nie urośniesz.
Tak do niego wciąż mówiła.
Zjedz mój, zjedz choć troszkę, mój kochany. Czemu nie chcesz zielonego?
Lecz on nie jadł, był uparty, nie chciał buzi swej otworzyć. Nawet kiedy próbowała mama mu łyżeczkę włożyć.
Kiedyś.
Kiedyś przyszły jego ciotki, wszystkie wielkie jak te góry, powiedziały takie słowa. Może roślin on nie lubi, trzeba mięso upolować. Nasz gatunek tym się chlubi, że pożera tylko mięso, a nie jak
Jakieś tam rośliny i on też pochodzi przecież z mięsożernej tej rodziny.
Więc mu mama mięsko dała, mały znów buzię krzywi.
Mięsa nie zje, coś takiego.
Mama, ciocia bardzo się tym dziwi.
To ja nie wiem, czym go karmić, nie chcę mięsa i roślinek, ale jak ci powiem szczerze, żeby wredny trafił synek. Ja syneczku drogi, powiedz, co ci przygotować, masz prócz mięsa i roślinek, ja nie umiem nic gotować.
Płatki z mlekiem.
Płatki, a co to takiego? Takie chrupkie, namoczone, płynie koloru białego. Nie wiem, skąd mnie zdobyć można. Kiedyś mi się takie śniły, one takie pyszne były.
Ale ta potrawa chyba nie jest jeszcze wymyślona, a w przyszłości ona będzie ludzkim dzieciom przeznaczona. Takie wróżby gdzieś słyszałam. To się chyba tak nie stanie, bo skończyłoby się nasze na tej ziemi panowanie.
Chcę płatki. Koniec, kropka. Nigdy nie zjem nic innego. Ja poczekam na tę przyszłość, bawiąc się tu w chowanego. Mały schował się w skorupę, który z wielkich jaj zostały. I tam zasnął snem głębokim, cały w piach, piachu cały zakopany. A tymczasem meteoryt spadł na ziemię wprost z kosmosu. Nie widziałem, powiem szczerze, ogromnego tak chaosu. Nastał koniec dinozaurów, ludzie tu się pojawili. I po latach właśnie oni całą ziemię zaludnili.
Tak mijały wieki całe, ery ciągle się zmieniały, aż pewnego dnia dzieciaki coś dziwnego wykopały.
Hej, zobaczcie. Coś znalazłem. Chyba to jest wielki kamień.
Jaki fajny, też chcę taki. Proszę cię, weź się zamień.
Nie ma mowy, ja znalazłem.
Choć go paniom pokażemy, że, że go z piasku wykopałem i jeszcze pani też powiemy.
Co tam macie, co niesiecie? To jest chyba wielkie jajo. Trzymaj mocno, by nie spadło, żeby mu się nic nie stało.
To jest jajko, a nie kamień. To są takie wielkie kury. Bez urazy, proszę pani, bo to są jakieś bzdury.
I wrócili do swej sali. Jajo klęgiem otoczyli.
Skąd się ono tutaj wzięło?
Się ono tutaj wzięło? Wszyscy głośno się dziwiły, nagle czas. Pękły skorupki, wyszedł z nich mały dinozaur. Był taki słodki, taki piękny. Zaś dzieci się go nie bały.
Gdzie ja jestem? Co się stało? Gdzie są wszystkie dinozaury?
Nie ma już ani jednego. Przecież dawno już wymarły. Tylko ty jeden zostałeś. My się tobą tu zajmiemy. Nic się nie martw. Wszyscy tu się tobą zaopiekujemy. Pewnie jesteś bardzo głodny. Zjadłbyś pewnie coś dobrego, lecz nie mamy tu dla ciebie chyba nic odpowiedniego.
Na stołówce.
Na stołówce dziś podają chyba tylko płatki z mleczkiem, ale żeby smakowały, trzeba chyba być.
Człowiek.
Mlekiem?
Co za szczęście, wreszcie nam się dowoli, bo z mięsa i od roślin to mnie zawsze brzuszek boli. Więc spełni się me marzenie, które nocami mi się śniło i dostanę wreszcie mleko z ulubieńcymi płateczkami.
Dzieci zaraz mu przyniosły, chociaż trochę się zdziwiły.
A gdy?
A gdy skończył, to mu jeszcze małą porcję dołożyły.
Jakie dobre, jakie pyszne. Ja chyba tu zostaję. To jest raj, skoro tu się takie do jedzenia rzeczy daje.
Hola, hola, jedna sprawa ważna jest do omówienia. Tu nie możesz być wybredny i pożywienie odmawiać. Będziesz jadł to tylko panie w kuchni co dzień nam gotuj. Bo nie tylko płatki z mlekiem one co dzień nam gotują.
Żywo są owoce, kasze, mięso i warzyw. Tutaj nowe smaki co dzień każde dziecko więc odkrywa.
Racja, racja, wszystko zjadać trzeba. My o zdrowiu tutaj dbamy. Jeśli więcej to obiecać, tutaj z tobą doczytamy.
Będę zjadać zawsze wszystko, nawet jeśli nie smakuje. Ja nie będę już niejadnym, dzisiaj wam to obiecuję. Pozostał z dzieciakami, od tej pory wszystko zjadał. Ulubieńcem był kuchara, głowę zawsze kerki kładał. Nawet innych przypilnuje, to chce, nie chce zjeść obiada. Ogiem srogim wtedy spojrzy, że pokaże na przykładu. Ale się nikt go nie boi i nikt nie jest oburzony. Każdy wie, że ten dinozaur jest łagodny, oswojony.
Gdzieś tam na ziemi przed wielu laty żył sobie zwierzak, co kochał kwiaty. Nie był to żuczek, wolny konik, lecz wielki jak stado Słoni. Słoni! Dinozaur Pimpuś, la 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 la. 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 Kochał narcyzy, astry sasanki, ciągle je kochał lub robił wianki.
Miał piękny ogród w ogrodzie bratki, maki stokrotki
I inne kwiatki. Kwiatki! Dinozaur Pimpuś, la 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 la. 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 Dinozaury żyły dawno temu, ale stale są wśród nas. W Jura Parku jest ich bardzo wiele, jakby w miejscu stanął czas. Przyjechać tu, gdzie super zabawa, dinozaurów sto, czeka na nas już. Dużo dowiesz się o tych wielkich dziadach, poznasz wiele z nich i przyjedziesz znów. Dinozaury żyły dawno temu, ale stale są wśród nas. W Jura Parku jest ich bardzo wiele, jakby w miejscu stanął czas.